Ponieważ W, wywodzące się wstępnie z wiary, perspektywicznie musi zamienić się w wiedzę. Zawsze jest tak, że na początku, gdy chcemy coś zmienić, po to, ażeby osiągnąć coś innego niż to, co mamy, bo to jest zazwyczaj, zawsze raczej, powodem do jakichkolwiek zmian. Więc jeżeli chcemy coś zmienić, to wierzymy w to, że nam się uda. Wierzymy, że nam się uda. I zaczynamy szukać potwierdzeń na to, że nam się uda. A tych potwierdzeń potrzebujemy jak najszybciej, ponieważ nasza podświadomość nie życzy sobie żadnych zmian. Ponieważ tu, gdzie jesteśmy, czujemy się pewni, bezpieczni, bo wszystko znamy. Znajdujemy się w tak zwanym kręgu, no powiedzmy sobie w pułapce niewolniczej, jak ja to nazywam, gdzie wszystko jest nam znane, ze wszystkim jesteśmy obeznani, nie musimy się wysilać, nie musimy się zastanawiać i tym samym jest nam dobrze. A jednak nie, bo chcemy coś zmienić. Więc musimy opuścić tą naszą pułapkę, wierząc w to, że nam się uda. Ale na wierze zbudowane jest niemalże całe wasze życie. Niestety nie na waszej, bo ta wiara albo zdolność wiary, czy chęć wiary wykorzystywana jest przez całe wasze otoczenie przeciwko wam. Próbuje wam się wiele rzeczy wmówić, ażebyście w to uwierzyli. A fakt, że niechętnie podejmujemy nowe wyzwania, bazując na własnych wierzeniach, powoduje, że chętnie zawierzamy swoje życie innym. Jeżeli ktoś potrafi wyraźnie słuchać, to zauważył etymologicznie, jak wiele pochodnych określeń, słów towarzyszy nam w naszym życiu pochodnych od wiary. Wiara jednak zawsze oznacza niewiedzę, bo gdybyś wiedział, nie musiałbyś wierzyć.
Więc sama wiara nie wystarczy. Jeżeli ty chcesz osiągnąć coś nowego, innego, to ty musisz wiedzieć, że to jest osiągalne dla ciebie. Nie wystarczy wierzyć w to. Jak osiągnąć poziom wiedzy? A mianowicie zwracać uwagę na wszystkie, choćby nawet najmniejsze sukcesy na twojej drodze. Choćby nawet najdrobniejszy postęp. Moja propozycja zawsze żurnal sukcesu prowadzić. Sfokusować się każdego wieczoru, zastanowić, co można zapisać, jakie czynniki dzisiaj są warte do wpisania jako choćby nawet najmniejsze kroki naprzód na mojej drodze w kierunku, który wybrałem. Dlaczego jest to takie ważne? Ja zdaję sobie sprawę, że niektórzy tutaj siedzący są dorosłymi osobami, przynajmniej za takich się uważają, i myślą sobie, co ja teraz znowu będę wracał do jakiegoś pisania jak w szkole podstawowej, nie? A ja wam gwarantuję, że jeżeli tego nie będziecie robić, będziecie sobie utrudniać życie. Ponieważ samo spisanie czegokolwiek powoduje, że wam to, i to jest w wielokrotnościach, mówię w wielokrotnościach, czyli wielokrotnie bardziej wam utkwi w świadomości, aniżeli coś, o czym jedynie pomyślicie, ponieważ myśl jest ulotna. A napisany tekst jest tak, jakbyś wyrył w swojej pamięci to, co masz do przekazania. Ponieważ sam okres czasu, który musisz poświęcić na napisanie czegoś, jest około 40-krotnie dłuższy, aniżeli czas, który potrzebujesz, żeby coś pomyśleć, bo myśl to jest kwestia sekundy. Natomiast wyłapanie tej myśli, ubranie ją w słowa i przelanie na papier, to jest co najmniej 40-krotność tego czasu skupienia się na tej myśli. A to oznacza, że zostanie 40 razy dłużej, co najmniej teraz, już, na dziś, na ten moment, w tym momencie właśnie, dłużej w twojej świadomości. A fakt, że przelewasz to na papier i tym samym dorzucasz kolejny czynnik twojej świadomości, a mianowicie widzisz to, nie tylko więc to odbyło się w twojej głowie, ale również teraz rejestrujesz to wizualnie, oznacza głębszą rejestrację w swojej świadomości. Dlaczego jest to takie ważne? A mianowicie dlaczego? Dlatego, że twoja podświadomość, jak już wspomniałem wcześniej, nie życzy sobie żadnych zmian, bo zmiany oznacza konieczność, no, nazwijmy to, emisji energii. Każda jedna zmiana wymaga przemyśleń, zaangażowania, pójścia nową drogą, stworzenia nowych dróg pomiędzy synapsami w Twoim umyśle. To oznacza po prostu marnotrawstwo energetyczne według Twojej podświadomości. Nasz umysł jest tak skonstruowany, aby oszczędzać energię. Dlatego dość szybko w naszym życiu wypracowujemy schematy, według których potem żyjemy przez resztę życia. I te schematy powodują, że czas Wam coraz szybciej upływa. Zauważyliście, że czym starsi jesteście, tym czas szybciej upływa. Ledwo rozebrałeś choinkę, a znowu trzeba ją ubierać. Czasami się w ogóle między sylwestrami nie opłaca trzeźwieć. Czym jesteśmy starsi, tym szybciej upływają nam lata. Właśnie dlatego, że żyjemy według schematów. Nie dzieje się zupełnie nic nowego. Nasza świadomość nie rejestruje żadnych nowości, jak to miało miejsce na przykład za czasów, gdy byliśmy dziećmi czy młodzieżą, gdzie mieliśmy dużo nowych przeżyć, dużo tak zwanych pierwszych razów. Pierwszy raz to, pierwszy raz tamto, pierwszy raz siamto. Później same schematy. Wszystko znane, wszystko obczaskane, wszystko obcykane. Wszystko według schematu. I latka lecą coraz szybciej. Nasz umysł nie ma żadnego zajęcia, nie ma żadnego efektu aha, nie ma żadnych wyzwań, nie ma żadnej poznawalności nowych kwestii, nowych rzeczy. I tym samym nie ucieramy żadnych nowych szlaków. Przestajemy żyć. Zaczynamy egzystować. Życie w egzystencji, niestety, upływa nudno, a ze względu na tą nudę upływa szybko. Bo kiedy się nie nudzimy? Po pierwsze, kiedy robimy coś chętnie i kiedy nam to sprawia przyjemność, bo robimy to chętnie i dlatego, że sprawia nam to przyjemność, robimy to chętnie. Są to zazwyczaj wyzwania nowe. I tutaj przechodząc do naszego zawodu, uważam, że mamy najlepszy zawód na świecie. Jeżeli dobrze do tego podejdziecie, to macie codziennie mnóstwo przygód. Bolka i Lolka, Koziołka, Matołka, Wawelskiego Smoka i tych wszystkich innych. Mnóstwo przygód macie na co dzień. Macie codziennie do czynienia z ludźmi, a ludzie to indywidualiści.
Ludzie są różni, inni. Sytuacje są różne, inne. Macie na co dzień wyzwania, a tym samym ucieracie nowe ścieżki. Wracając jednak do kwestii wiary a wiedzy, potrzebujecie tych potwierdzeń, ponieważ wasza podświadomość szuka pierwszego potknięcia, żeby ci udowodnić, że nie warto niczego zmieniać. Dlaczego tak działa, już wspomniałem. Ponieważ chce oszczędzać energię. Twoja podświadomość jest zajęta twoim dobrem. Ona chce dobrze, żebyś oszczędzał energię. Energia to życie. Więc chce, żebyś oszczędzał tę energię. A wszystko, co nowe, wymaga zaangażowania energetycznego. Więc twoja podświadomość stara się robić wszystko, co możliwe, żeby ci udowodnić, że nie warto niczego zmieniać i wykorzystuje w tym celu twoje, no właśnie jak to nazwać, potknięcia. I tutaj zaczynamy mówić o tak zwanym mindsetie, czyli twoim nastawieniu, twoim oprogramowaniu, bo czy ty to nazwiesz potknięcie, czy to nazwiesz doświadczenie, to zależy od ciebie. Bo potknięcie, z czym nam się kojarzy? Ze stratą równowagi, z możliwością przewrócenia się, z czymś, no, niekoniecznie pozytywnym. Doświadczenie natomiast jest tym, czego potrzebujemy, żeby się rozwijać. Bez doświadczeń zero rozwoju. I tutaj możemy znowu wrócić do tej części przed momentem, o której mówiłem, właśnie dotyczącej egzystowania, ponieważ nie nabywamy nowych doświadczeń, życie nasze staje się nudne. I teraz znowu wracam tutaj na podstawie naszego zajęcia, naszej profesji, spotykając się non-stop z nowymi ludźmi, mamy co rusz nowe doświadczenia. Doświadczenie równa się rozwój, a rozwój to życie. W naturze jest bardzo prosta zasada. Jeżeli się rozejrzycie i przyjrzycie, w świecie natury nie ma zastoju. Wszystko, co przestaje się rozwijać, zaczyna umierać. Dlaczego więc niektórzy ludzie uważają, że w naszym świecie jest inaczej? Nie jest, bo jesteśmy częścią natury. Jeśli przestaniesz się rozwijać, zaczynasz egzystować i umierać. Twój czas traci na jakiekolwiek wartości. Skraca się. I dobrze to rejestrujesz w twojej świadomości, że te lata są coraz krótsze, bo właśnie zacząłeś coraz szybciej umierać. Nic się nie dzieje. Niczego nowego nie wnosisz. A musisz, jeśli chcesz się rozwijać, czyli żyć.
Więc żeby twoja podświadomość nie strzelała ci non-stop w kolano i w stopy i nie podkładała nogi na twojej drodze, to musisz jej udowadniać, że robisz postępy. A zrobić to możesz najlepiej, robiąc co wieczór notatki w swoim żurnalu sukcesu. Co ci się powiodło? Choćby nawet najmniejsze rzeczy. I uwierzcie mi, że jest tego mnóstwo. I uwierzcie mi, że mógłbym wam wiele rzeczy w tej chwili wymienić, które moglibyście tam zapisać. I uwierzcie mi, że teraz nie wymienię ani jednej. Dlatego, że jeżeli ja to zrobię, to to będzie pierwsze, co napiszecie. A wy nie macie pisać tego, co ja wam powiem. Tylko to, co dotyczy waszego życia, co potraficie znaleźć. I tutaj zaczyna się budować fokus w waszym życiu. Jak zaczniesz twój umysł, twoją świadomość świadomie kontrolować i zwracać uwagę na rzeczy, które ci się powiodły w ciągu całego dnia, to zaczniesz go trenować. I pomimo, że przez pierwsze 10-12 dni będzie ciężko, to od trzeciego tygodnia zauważysz, że te 5 rzeczy, bo ja tak przynajmniej te 5 rzeczy starałem się zawsze zapisać, znajdujesz po prostu od tak. Że to, co zajmowało ci na początku co najmniej pół godziny, żeby się zastanowić, no dobra, co to jest warte zapisania, teraz ledwie otwierasz swój żurnal i już masz od tak 5 rzeczy. To jest świadomość, to jest nasz umysł, to jest docieranie nowych ścieżek, wydaptywanie nowych ścieżek, łączenia nowych synapsów, nowe ukierunkowanie twojego umysłu. Potrzebujesz tego po to, żeby sobie udowodnić, że wcale nie jest tak do dupy, jak mówią w telewizji. I że twoje życie niezupełnie do końca ma wiele wspólnego z tym, co mówią w telewizji. Że ty masz swoją drogę, że potrafisz nią iść świadomie i odnosić sukcesy. Po to, żeby nie wierzyć wszystkiemu i wszystkim, tylko żeby wiedzieć, że potrafisz. Dlatego też wiara jak najszybciej musi się zamienić w wiedzę. Ty musisz wiedzieć, żebyś nie potrzebował nikogo, kto będzie musiał ci wmówić cokolwiek lub cię uświadamiać, co potrafisz, a co nie potrafisz. Bo często niestety, ale nie wierzymy w siebie.
Szukamy pomocy gdzie indziej, u innych. Ale tak między nami mówiąc, co inni mają wspólnego z Twoim życiem? Z całym należnym szacunkiem i intencjami innych, którzy nam towarzyszą. Ale niestety nic. Bo to, co się rozgrywa, odgrywa w waszych umysłach, nie ma nic wspólnego z tym, co dzieje się w umysłach tych, którym towarzyszycie i odwrotnie. Nic. Nawet jeżeli byście sobie tego życzyli, to nie ma takiej szansy. Ponieważ to nas wyróżnia. Indywidualizm. To nas wyróżnia. I tylko my wiemy, na co nas stać, na co nas nie stać. Co potrafimy, czego nie potrafimy. A potrafimy wszystko to, co potrafimy sobie wyobrazić.